Środkowe dziecko jest najbardziej pomijane w rodzinie. Czy to prawda? Obserwacje rodzin, badania na ten temat pokazują, że dzieci środkowe są najbardziej pomijane przez rodziców. Dlaczego? Dlatego, że najstarszemu dziecku poświęca się dużo uwagi, bo pierwszy raz idzie do szkoły, pierwszy raz przez coś przechodzi i rodzice towarzyszą mu i zwracają większą uwagę na niego. Kiedy mamy najmłodsze dziecko, to najmłodsze dziecko jeszcze nie potrafi wielu rzeczy, trzeba mu pomóc. Też wtedy rodzice poświęcają swój czas. Natomiast często rodzice mają takie podejście, że jeżeli jest środkowe dziecko, to ono sobie jakoś poradzi. Zapyta starszego brata czy starszą siostrę, podpatrzy, no ogarnie się. Średnie rodzeństwo dostaje rzeczy, zabawki, ubrania po starszym rodzeństwie. I takie podejście sprawia, że dzieci środkowe